Zadam ci ostatnie pytanie. Czy twoim zdaniem w perspektywie 50 lat, ja wiem, że to jest polityka fiction, ale czy w perspektywie 50 lat uważasz, że Polska stanie się regionalnym mocarstwem, czy raczej stanie się, czy przestanie istnieć po prostu jako Polska bardziej? Która wizja jest dla ciebie bliższa?
Znaczy tu wizja jest brutalnie prosta. Po tym, jak przeczytałem teraz tą nową strategię bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, nie mam grama wątpliwości. Jeśli ludzie, którzy tworzą te środowiska patriotyczne, nie podejmą się trudu walki o Polskę z wykorzystaniem po części amerykańskiego zaplecza, amerykańskiego wsparcia, to Polski nie będzie. My cały czas, znowu Polacy są ślepi na działania, które podejmuje Bruksela. Nie Parlament Europejski, gdzie poseł ma prawo półtorej minuty gniewnej wypowiedzi wrzucić w eter. I najczęściej robi to w języku narodowym, bo jest to przeznaczone nie do zmiany kursu, w jakim idzie Europa, tylko do tego, żeby u siebie lokalnie w swoim kraju nałapał punktów wśród ludzi, którzy na niego zagłosowali. Trzeba zablokować działania lobbystów i trzeba zablokować działania Komisji Europejskiej, tych niewybieralnych i niepoddanych żadnej odpowiedzialności polityków europejskich. Jeśli tego nie będzie, to nie będzie Polski. Nie będzie też Niemiec, nie będzie Holandii, nie będzie wielu innych krajów.
No tak.
Może zostanie kształt na mapie, może zostanie flaga, zostanie hymn, bo przecież po co wprowadzać okupację, jak nie ma lepszego niewolnika niż taki, który sam pilnuje swojego miejsca w szeregu. Natomiast tu plany Brukseli są oczywiste i w pełni wyrażone. Ma nie być państw narodowych. My mówimy o horyzoncie czasowym 2050 roku. To nie jest kwestia, wiesz, 2125 za 100 lat. To jest kwestia za lat 5, za lat 7, to wszystko będzie się działo.
Mm. No tak, ale Związek Radziecki też miał takie różne plany, już go nie ma, prawda, więc pytanie, czy to jest do utrzymania ta wizja, nie?
Zobaczymy. Zobaczymy, powiem Ci otwarcie, nie zapominajmy, że prowizorki mogą stać latami.
To prawda. To tak.
To jest, a ja jestem przerażony, bo jest ogromna ilość ludzi, która jest w ten świat polityczno-biurokratyczny zaangażowana i bez jakby wyrzucenia ludzi z biurokracji, bez obniżenia kosztów państwa, państwa, które jest niefunkcjonalne, które nie daje nam niczego od siebie, wiele tych zmian się nie może wydarzyć. Także jeśli mnie pytasz, co będzie, ja nie ukrywam, patrzę na to, co dzieje się dookoła i szykuję się na jakieś tam swoje ruchy związane z majątkiem, z kapitałem i tak dalej, i tak dalej. Patrzę na to, co się dzieje w Europie i jeśli nie da się zwyciężyć w walce na wprost, bo nie ma nikogo, kto walczy obok ciebie, to trzeba po prostu na dobry początek przeżyć. Czyli dzisiaj na przykład swoje ruchy biznesowe kieruję na Brazylię, kieruję na Paragwaj, na tą drugą stronę Mercosuru, żeby przy pomocy moich klientów tam zarabiać pieniądze, bo nic nie mogę zrobić tu w kwestii losu polskich rolników, francuskich rolników czy włoskich rolników.
No tak. Tak.
Nie odpuszczę tematów związanych z powiedzmy tym komentarzem politycznym i tak dalej.
No tak.
Natomiast bardzo mocno już od wielu, wielu miesięcy patrzę na to, co dzieje się na świecie, jakie przepisy wchodzą w Australii, jakie przepisy wchodzą w Kanadzie, w Anglii i tak dalej. Australia, przepraszam, nie Australia, tylko Wielka Brytania i Kanada podpisały właśnie porozumienie, w którym nawzajem uznają swoje systemy Digital ID. Digital ID, czyli takie powiedzmy mObywatel w wersji turbo, na którym masz wszystko, tak? My w większości przypadków odwróciliśmy się już od zagadnień około-covidowych, od tego zamordyzmu, który wtedy po raz pierwszy pokazał swoją wredną mordę, a ten zamordyzm cały czas idzie do przodu. W Davos, czy wokół, w ogóle Davos, wokół Światowego Forum Ekonomicznego, co miesiąc odbywają się spotkania, sympozja, szkolenia, to tam szkoli się kadry, które potem siedzą w takim Urzędzie Miasta Krakowa, które przyklejają Warszawę do grupy C40 Cities i tak dalej, i tak dalej. Tamta strona nie przestaje ani na sekundę, oni cały czas pracują. I ja myślę, że tu, jeśli coś mogę polecić, to pewnie jeśli dasz radę, to rozmowę z Magdą Wielomską. Z Magdą rozmawialiśmy, o Jezu, już ze 3 lata temu czy 4 lata temu, prywatnie zupełnie gdzieś tam przy kawie. Umówiliśmy się na pół godzinki, bo ja miałem jakieś tam spotkanie, ona miała spotkanie, gadało się tak dobrze, żeśmy odwołali te spotkania, siedzieliśmy ze 3 godziny gadając. Ale Magda pokazała jedną rzecz bardzo ważną i to jest coś, co Polacy już zrozumieli, że większość organizacji pozarządowych, większość organizacji, które coś mają załatwić dla lokalnej społeczności czy dla jakiejś grupy, to są organizacje, które w Polsce ciągle jeszcze są traktowane jako grupka wariatów, którzy coś robią pro bono, a w większości poważnych spraw, głównie poważnych państw, głównie państw, nie ukrywajmy, kalwińskich czy protestanckich, na proste pytanie, co robimy, żeby zablokować zmianę, na przykład, nie wiem, stawki wywozu śmieci czy budowy spalarni, nie ma hasła pod tytułem, kto się tym zajmie, a my reszta patrzymy, żeby sobie, nie wiem, Grzesiu Wawro z tym poradził sam. Tam jest spotkanie, na którym pada proste pytanie, ile potrzebujemy na transparenty, ile potrzebujemy na stronę internetową, ile potrzebujemy na to, na tamto. Jeżeli odpowiedź jest, nie wiem, 9 tysięcy złotych czy 9 tysięcy euro, to ludzie najpierw zbierają się po 9 tysięcy euro, a potem mając budżet na taką akcję, idą na, że tak powiem, rynek lokalny i szukają ludzi, którzy będą taką wizję, taki program realizowali. To jest normalne w Niemczech, to jest normalne w Szwajcarii, to jest normalne w wielu innych miejscach, w Austrii, nie w Austrii, w tych wszystkich krajach, które ja dobrze znam, że robi się pewne działania w sposób planowy i składając odpowiedzialność na ludziach, którzy je prowadzą, zmuszając ich do tego, żeby się rozliczali co drugi tydzień, żeby opowiadali, co się wydarzyło, jak się wydarzyło i tak dalej. Ja jestem świeżo po spotkaniu takiej jednej z większych polskich izb, firm, konkretnej jednej branży i jednym z absolutnie najważniejszych spotkań każdego ich zjazdu, każdego ich spotkania, tego jakby zlotu członków, zlotu uczestników tej całej branży co pół roku, czy tam co półrocznego, jest prezentacja tego, co zrobił zarząd, co zrobili ludzie funkcyjni, co wydali, ile wydali, ile zebrali, ile zostało w kasie, na co potrzebują siana i tak dalej. I my mówimy o tym, żeby przeprowadzić jakąś akcję informacyjną dla Polaków, na przykład w internecie, czy dla Polaków na różnego rodzaju poziomie lokalnym. Oni mówią swoim członkom wprost, na to potrzebujemy około 620 tysięcy złotych, mamy 200 zabezpieczone z budżetu tegorocznego, którego nie wydamy do końca grudnia, potrzebujemy od was zebrać jeszcze 400 koła. Tak? Z kim rozmawiasz na takim poziomie, z kim rozmawiałeś w polskiej polityce? Polskie partie polityczne utrzymywane są z dotacji państwowych. No do jasnej cholery.
Tak. No tak.
Jaki problem nowej władzy zatrzymać dotacje dla PiS-u, zatrzymać dotacje dla Konfederacji?
No, och, to już jak otworzymy ten temat, to do wieczora nie skończymy.
Nie.
To jest...
Pokazuję to tylko jako przykład.
Ja wiem, oczywiście. Tak, oczywiście, tak, masz rację. No to jest w ogóle temat...
Jeśli nie masz własnych pieniędzy, jeśli nie masz własnych środków transportu, nie masz własnych kanałów internetowych, społecznościowych, nie masz ludzi, którzy potrafią ci złożyć wideo, zrobić grafikę, wydrukować coś i tak dalej, nie masz ludzi, którzy do dyspozycji twojej dadzą busa z pracownikiem, czy nie wiem, magazynek, czy nie pozwolą ci się spotkać na przykład w salce konferencyjnej w swojej firmie po godzinach, po zamknięciu biura, to nic nie masz.
Tak. No tak.
A ja czasami mi normalnie ręce opadają, jak ja jadę na spotkanie jedno, drugie, trzecie, piąte, a naprawdę tych spotkań trochę w Polsce mam. Tak przy okazji na początku stycznia mam 3 w Małopolsce, czyli będzie nie, czekaj. Na pewno Jasło, na pewno, cholera, zapomniałem miejscowości, ale to nie problem. No ale widzisz, spotkam się z ludźmi, którzy załatwili salkę, którzy przynieśli jakiś tam poczęstunek dla osób i tak dalej, i tak dalej. I oni puszczają puszkę na zasadzie zbierzmy coś tam, co łaska i tak dalej. Dlaczego nie zrobić układu prostego? Panie Radku, czy ma pan coś przeciwko temu, żeby za spotkanie z panem, żebyśmy mogli skasować po 2 dychy, czy po 5 dych, czy po cokolwiek innego na potrzeby naszego klubu?
Tak.
Ja po to ręki nie wyciągnę, mi to nie jest do niczego potrzebne.
No tak.
Z przyjemnością przyjadę, z przyjemnością pogadam, ale zbierzcie sobie te 2,5 tysiąca, 3 tysiące złotych, bo jak będziecie chcieli wziąć udział w proteście w Krakowie, w proteście w Warszawie, stać was będzie na to, żeby wynająć 9-osobowego busa i żeby był jeden kierowca potrzebny na dowiezienie 9 osób do Warszawy, a nie 3. Tak? Wiesz, nieprofesjonalizm, po prostu nieprofesjonalizm.
No tak. No tak. No tak, to nie nauczyliśmy się chyba tego. My jesteśmy bardziej spontaniczni i chaotyczni tacy, prawda? Więc to niestety.
Dlatego tak łatwo się nami steruje. Nawet gówniana Fundacja Batorego, fundacje środki norweskie, 84 miliony euro, ile pamiętam, z środków norweskich wpłynęły do Polski na polskie partie polityczne, czy przepraszam, na polskie NGO-sy. To jest mniej więcej tyle, ile polski budżet złotych przeznacza na wszystkie partie polityczne. Jeżeli NGO-sy, jeśli niebiesko i zielonowłose aktywistki mają 4 razy więcej kasy do dyspozycji na swoją działalność niż partie polityczne, które rządzą Polską, to gdzieś tu jest problem.
No tak.
Także mili Państwo, CRD, czas ruszyć dupę, czas się zaangażować nie tylko w komentowanie, lajkowanie, za co dziękujemy i prosimy o więcej, ale pamiętajcie, nawet jeśli nie jest wam po drodze z Braunem, z, nie wiem, z Bosakiem, z Mentzenem, czy ludźmi, którzy powiedzmy dla mnie, dla Grzegorza są blisko, to bądźcie w tej partii, nawet nie wiem, u Zandberga czy gdziekolwiek indziej, bo druga, piąta, siódma, 15.
Dobrze, Bartku. Tak jest.
osoba dochodząca do lokalnej struktury nagle się może okazać, że zmienia zupełnie układy między baronami i ludźmi, którzy są w terenie. To jest coś, co moim zdaniem jest jedyną drogą, żeby po prostu pójść dalej. Druga sprawa, jeśli jesteście na przykład w lokalnych władzach takich partii, to sami macie świadomość, co to oznacza, że nagle się pojawi wam 40 nowych osób. Jesteście w stanie posunąć Kasię, która już nie raz zobowiązała się do czegoś i nie dowiozła, posunąć na zasadzie zdjąć z funkcji na przykład jakiegoś tam grafika czy organizatora komunikacji z ludźmi. Jesteście w stanie pogonić do tylnego szeregu kogoś, kto prowadzi waszego partyjnego czy oddziałowego Facebooka i dać to komuś, kto jest w tym naprawdę dobry i tak dalej, i tak dalej.
Co nie jest takie proste, bym <laughs> powiedział. Są jeszcze osobiste powiązania, ważne z kim się wódeczkę pije i tak dalej, i tak dalej.
Ależ oczywiście, że tak. Grzegorz, ale do tych partii wejdą ludzie, którzy też potrafią wypić wódeczkę i też wiedzą, jak to zrobić i też wiedzą, kiedy panią Kasię trzeba złapać za kolanko, a kiedy trzeba ją zaprosić do tańca, a kiedy trzeba jej polać, tak żeby przestała słuchać i załatwić sprawy za jej plecami, na przykład z jej koleżanką, która jest dużo mądrzejsza i tak dalej.
No,
Przecież to ci ludzie, którzy przyjdą do partii, to będą, nam chodzi właśnie o takich ludzi, którzy potrafią rozpoznać podłożoną świnię, którzy potrafią przejrzeć pewną strategię wykonywaną z tamtej strony i którzy taką samą świnię potrafią podłożyć.
zgadza się.
O takich ludzi nam chodzi.
Ja powiedziałem kiedyś komuś mi bliskiemu, że jeżeli chcesz się zająć polityką, to musisz mieć świadomość, że być może trzeba będzie kogoś zniszczyć. Nie? I to jest...
So be it.
Bez tej umiejętności ciężko się w Polsce politykę robi.
Chłopie, takie rzeczy bez mrugnięcia okiem dzisiaj wydarzają się na długiej przerwie w liceum czy w technikum.
Tak.
W 15 minut dziewczyny są w stanie zaorać konkurentkę czy osobę inną przy pomocy TikToka i innych rzeczy, czy zdjęć kompromitujących.
Tak. Tak, tak.
Tacy ludzie też są potrzebni. To jest ten nowoczesny świat. To my tego nie rozumiemy, ludzie, którzy mają czwórkę z przodu.
Brutalny.
A ja jestem zdania i naprawdę, i to też jest rzecz, która chciałbym, żeby wybrzmiała, żeby nie było tak, że Pogoda jest tylko ten pesymistyczny. Ja dzisiaj widzę ogromną ilość ludzi w firmach moich klientów, którzy nic nie chcą od życia, którzy nie mają żadnego pomysłu, żadnego planu, którzy po prostu żyją z dnia na dzień, bo tak jest wygodnie, ale nawet w tych firmach, nawet w tym pokoleniu alfa, beta, zeta, czy jak to nam się nazywa, każdej z tych grup, każdej z firm jest 2, 3, 4 ludzi, za których ja bym w ogień skoczył. Bo to są ludzie, którzy robią dużo więcej niż się od nich wymaga, którzy sami przynoszą rozwiązania, którzy napędzają pewne sprawy.
Okej.
I to są ludzie z pokolenia, które wyśmiewa się w internecie na zasadzie, że ci debile to już niczego od życia nie chcą, bo tylko TikTok, tylko YouTube i tak dalej, czy Instagram. Owszem, ale w każdej z tych grup jest ktoś, kto Instagrama wykorzystuje tylko do promowania swoich pomysłów, a całe gówno, które się z niego leje, ma po prostu serdecznie w nosie.
Mm. Tak. No.
Genialna rzecz. My naprawdę, słuchaj, nie wiem, czy to jest kwestia, no w ogóle na kawałek ciekawej rozmowy, czy to jest tak, że my zostaliśmy zaprogramowani, żeby wierzyć, że nie ma dzisiaj możliwości zmiany tego systemu, bo przecież na tym zależy ludziom, którzy ten system od góry trzymają.
Tak.
Ja jestem przekonany, jeżeli się pojawi 20 parę tysięcy ludzi nowych we wszystkich partiach politycznych całego systemu, to to będzie naprawdę zmiana znacząca. Może jeszcze nie w Sejmie, na miejscach sejmowych, ale wyobraź sobie, jakie pieniądze jesteśmy w stanie uratować, odbijając urzędy miast. Jakie pieniądze jesteśmy w stanie uratować dla Krakowa, dla Wrocławia, dla Warszawy, wchodząc ekipą z różnych partii na przykład do takiej Rady Miasta i przeprowadzając audyt transakcji zrobionych przez urzędników.
O.
Oczywiście połowa z tych ludzi, którzy zaczną to robić, się ze świni, weźmie jakąś działkę albo przyjmie stanowisko w spółce miejskiej, z tej drugiej połowy 1/3 się wystraszy i tak dalej, ale zawsze zostanie ktoś.
Tak. Ktoś tak.
Jeżeli tych ludzi będzie wystarczająco wielu, to ten ktoś będzie miał nagle oparcie i nagle zrobi się z tego zagadnienie. Natomiast tak już chyba na finiszu, jedna rzecz, o której żeśmy już powiedzieli.
Na finiszu, tak.
Byłem w lutym, teraz we wrześniu po raz kolejny na targach w Kielcach. Najpierw w lutym na targach, czy w marcu na targach jakiejś tam infrastruktury grzewczej, fotowoltaicznej i tak dalej, i tak dalej. We wrześniu na targach wojskowych. No i siłą rzeczy, jak masz tam kilkanaście tysięcy ludzi na terenie targowym w jednym miejscu, ja akurat chodziłem ze swoimi klientami, no ale gdzieś tam byłem rozpoznawalny, ludzie przychodzili, witali się, chcieli rękę uścisnąć i tak dalej. Bardzo przyjemne są takie spotkania, więc mówię, dziękuję każdemu, kto miał odwagę, żeby podejść, ale to, co jest cechą wspólną, co jest cechą powtarzającą się. Jak zaczęliśmy z tymi ludźmi gdzieś tam, jak była chwila, dłużej rozmawiać, 5, 7, 10 minut jakiejś prostej rozmowy między stoiskami, to wcześniej czy później padał ten sam jeden tekst. Panie Radku, odkąd, nie wiem, w covidzie, przed covidem, po covidzie, przed wojną na Ukrainie, w czasie i tak dalej, odkąd przestałem oglądać telewizję, odkąd wyłączyłem portale, odkąd przestałem to, no i tu trzy kropki, to widzę, to wiem, to czytam więcej, to mam świadomość. To się już dzieje i to jest też jedna z wielkich rzeczy, o których widzisz, my ludzie 40+ nie myślimy, gdzie mówię, u mnie w domu telewizor nigdy nie poczuł, jest telewizor od prawie 20 lat, ale nigdy nie poczuł smaku anteny, bo zawsze był podłączony do odtwarzacza Blu-ray, a w tej chwili jest podłączany też często do komputera, żeby sobie coś tam pooglądać.
Tak.
Natomiast my nie zdajemy sobie sprawy, jak ogromnym problemem dla tych właśnie Tusków, Kaczyńskich, Kosiniaków jest to, że rośnie im całe pokolenie ludzi, dla których telewizor nie istnieje, którzy radia nie słuchają, którzy...
Tak. No ja też nie mam telewizora, byłeś mnie widziałeś, nie mam od 12 roku chyba nie mam telewizora i wiem, jak bardzo moje życie się poprawiło, jakość mojej świadomości właśnie takiej, jak się bardzo poprawiłeś.
My kupiliśmy to, co stoi teraz, to, co stoi podpięte do Blu-raya, kupiliśmy właśnie z Blu-rayem, to był chyba 2007 albo 2008 rok, więc pomyśl jak dawno.
Mm.
I ten telewizor był tylko i wyłącznie po to, żeby odtwarzać na nim rzeczy, które my sami wybraliśmy do obejrzenia.
Tak.
Ja jadąc dzisiaj, nie wiem, taksówką, siedząc dzisiaj w poczekalni lotniskowej, jak ja widzę, jakie tematy są podawane ludziom, jak mało czasu jest na omówienie każdego tematu, że to już nawet nie są informacje, to są już gotowe zlepki myślowe, myśl tak, myśl tak, czuj tak, czuj tak.
Tak.
Ja tego nie potrafię oglądać. Ja dzisiaj jak siedzę, nawet ostatnio ze znajomym jechaliśmy gdzieś tam z Przemyśla do Rzeszowa, no to jest tam niecała godzina w samochodzie i on miał, no, słuchaj, w tle włączone radio i ono nie grało głośno, my normalnie rozmawialiśmy.
Nie, to... No wiem, z Przemyśla pochodzę, wiem jak to. <laughs>
Ja na pewnym etapie powiedziałem, ty stary, sorry, ja to gówno muszę wyłączyć.
Tak, tak. Mam takie same odruchy dokładnie.
A on mówi, ale po co? A on pyta mnie, ale po co? Przecież zawsze gdzieś tam w tle gra. U niego w biurze, dziewczyny, które są w dziale obsługi klienta, radio zawsze w tle. Poprosiłem je ostatnio, mówię, czy możecie to zmienić na muzykę na przykład.
No to...
Mówię, weźcie sobie nawet darmowego Spotify'a, bo może i będziecie miały reklamy, ale nie będziecie przynajmniej miały polityki.
Tak.
I to nie polityki ważnej, bo ważnej polityki nie ma.
Tak. Tak.
Ani w telewizorze, ani w radio, ani na portalach. Są te właśnie gównoburze, są te przepychanki emocjonalne, to szaleństwo całkowite. Dziewczyny posłuchały, mówią, wiesz co, spokojnie jakoś jest. Szczególnie, że nie ma wśród nich zgodności co do tego, która partia im się podoba, który polityk im się podoba, więc nagle wyłączenie radia w biurze, które zawsze tam grało od 20 prawie lat, nagle dało zupełnie inny klimat i jest spokojnie. Ja to widzę po, słuchaj, 2 tygodniach, one same mówią to samo, nie? Kurde, faktycznie my inaczej do siebie podchodzimy, bo wiemy, że tamta to jest za Hołownią, a my tutaj dwie to jesteśmy, nie wiem, pisówy i tak dalej, i tak dalej, czy kierownik jest pisowiec, a my to mamy w nosie, ale do tego PiSu nam jest bliżej, bo oni są tacy pobożni, tacy patriotyczni i tak dalej, i tak dalej. Także wiesz, ja myślę, że to jest to coś, czego my nie widzimy. Jak wiele osób odrzuciło telewizorek, odrzuciło portale, odrzuciło gazetę i sami dobierają informacje. To jest mega, mega ważna zmiana, która już nastąpiła.
Tak, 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 tak. Dziękuję Ci, Radku, bo rozmawiamy bardzo długo, rozmawiałbym chętnie jeszcze dłużej, ale myślę, że to może jeszcze innym razem uda nam się spotkać i poruszyć ważne.
Widzowie nie wytrzymają, słuchaj.
Nie, ja to podzielę na kilka odcinków na pewno, bo to będzie za długie.
Okej.
Także bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas dla mnie i dla moich widzów, dla naszych widzów.
Dzięki wielkie.
Miejmy nadzieję, że następna rozmowa będzie w bardziej optymistycznych okolicznościach.
Ona jest optymistyczna. Ja się cały czas upieram, że my mówimy o optymistycznych rzeczach.
Ja myślę o optymistycznych okolicznościach, chciałem powiedzieć, bo teraz dużo się dzieje, Stany Zjednoczone, nowa strategia i tak dalej, prawda, że jakoś my w tym wszystkim wyjdziemy lepiej niż mi się wydaje, że wyjdziemy, no ale to czas pokaże.
Aha. Oby. Oby.
Dziękuję Ci uprzejmie za rozmowę i do zobaczenia, do usłyszenia.
Piękne dzięki.